Cześć dzieciaki, mam na imię Bartek, jestem ratownikiem medycznym i na co dzień pracuję w karetce. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić kilka słów na temat tego, w jaki sposób myć nasze ręce. A to bardzo ważna sprawa. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nasze czyste ręce chronią nas przed różnego rodzaju groźnymi, niebezpiecznymi zarazkami. A kiedy należy myć ręce? Zawsze wtedy, kiedy wracamy z ulicy, z dworu, ze spaceru, kiedy wracamy z placu zabaw, po zabawie z naszymi ulubieńcami, z pieskiem, z kotkiem, jak również przed tym, kiedy chcemy spożywać posiłek. Ręce należy myć również wtedy, kiedy za każdym razem proszą nas o to rodzice, dziadkowie, dorośli, jak również pani w przedszkolu. Pamiętajcie o tym. Jak prawidłowo myć ręce, będzie się uczył z nami Covidoskoczek. Patrzcie uważnie. Nasze dłonie mogą być brudne nawet wtedy, kiedy tego nie widzimy. Odkręcamy wodę, zwilżamy ręce, napuszczamy mydła. Mydło to bardzo dobry środek, który niszczy wszystkie zarazki. Im bardziej się pieni, tym lepiej działa. Mocno wcieramy mydło w nasze ręce, pocieramy nasze dłonie. Musimy to robić bardzo dokładnie. Następnie wierzch naszych dłoni, druga strona, druga ręka. Pamiętamy o naszych palcach i paznokciach. Wnętrze dłoni jeszcze raz. Łapiemy za jeden kciuk, drugi, a na końcu myjemy nadgarstki, które są również częścią naszych dłoni. Teraz na pewno wszystkie zarazki uciekną. Spłukujemy wodą i wycieramy w czysty, suchy ręcznik. Czasami, kiedy jesteśmy poza domem, nie mamy możliwości szybkiego umycia rąk. Dlatego w takich sytuacjach powinniśmy unikać dotykania naszej twarzy, w szczególności ust, nosa czy oczu. Czasami dorośli mogą nam dać taki specjalny płyn do dezynfekcji rąk. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś pożytecznego. Do zobaczenia!